Dożynki to ten dzień, w którym zarówno rolnicy, jak i pozostali mieszkańcy mogą podziękować za dary ziemi i obfite plony. Tegoroczne dożynki gminy Grunwald odbyły się w Dylewie.
Zgłosiło się do mnie kilka sołectw, sołtysów, rady sołeckie przyszły i one mnie poprosiły, żeby jednak w tym trudnym czasie zmobilizować się, tak, i z zachowaniem wszystkich norm, tych reżimów, żeby jednak te dożynki dla nich zorganizować i żeby się odbyły. Ludzie już są spragnieni, już są zmęczeni tym całym wirusem i chcą wrócić jak najszybciej do normalności. Dlatego też staramy się im to umożliwić.
Obchody dożynkowe rozpoczęła tradycyjna msza święta. Następnie uczestnicy dożynek przeszli w procesji ulicami Dylewa, by w końcu dotrzeć pod specjalnie przygotowaną scenę. Starostami dożynek został pan Adam Butrymowicz, sołtys Dylewa wraz z małżonką.
To są pierwsze dożynki. Jak kojarzę, już tutaj mieszkam 20 lat, to za mojej tutaj kadencji nie było w ogóle tutaj organizowanych dożynek. Są potrzebne dla lokalnej społeczności, przede wszystkim dla rolników za ich pracę, za poświęcenie, dla rodzin, tak samo dla konsumentów. Promujemy też swoje tutaj różne jednostki, koła gospodyń, sołectwa.
W trakcie imprezy nie zabrakło dożynkowych wieńców oraz koszy z produktami przywiezionych przez mieszkańców okolicznych miejscowości i koła gospodyń wiejskich. Koła w trakcie dożynek oferowały również wypieki, przetwory i autorskie dania na specjalnie przygotowanych stoiskach.
Polecamy swoje wędliny własnej pracy, wędliny, kotleciki, ciasta własnego wypieku po prostu. Bimberek, rok 1410, Grunwald.
Tu mamy wyroby swojskie, mamy naleweczki, swojskie wina, wszystko jest sobie robione, bardzo smaczne, świeżutkie. Wina są starsze, takie trochę i 12-letnie, i 20-letnie, ale to wszystko jest własnego wyrobu. Mamy chlebek pieczony, smalec, ogórek kiszony, małosolny, wypieki swojskie mamy, czarninkę, mamy bigosik, rolatki, że mamy duży zestaw posiłków.
Podczas dożynek odbyły się liczne konkursy, między innymi konkurs na najpiękniejszy wieniec oraz wyścigi traktorów. Zwieńczeniem imprezy był koncert gwiazdy disco polo zespołu Ekstazy.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.